Czy kiedykolwiek doświadczyłeś chwili, gdy wszystko wydawało się układać w tajemniczy sposób? Niespodziewane spotkanie, liczba, która nie chce wyjść z głowy, jakby życie mrugało do ciebie latarką w ciemności. Carl Jung nazwał to synchronicznością, połączeniem, które nie daje się logicznie wyjaśnić, ale kwestionuje wszystko, co uważamy za normalne. Wyobraź sobie, że spacerujesz po swoim mieście i nagle, zupełnie przypadkiem, natrafiasz na starą książkę o temacie, który od kilku dni nie daje ci spokoju. Albo myślisz o kimś, a chwilę później dostajesz od tej osoby wiadomość. Przypadek? Może. Ale czy na pewno tylko przypadek? Ludzki umysł jest zaprogramowany do wyszukiwania wzorców. Od najdawniejszych czasów dostrzeganie połączeń było kwestią przetrwania. Rozpoznanie śladów na ziemi mogło oznaczać jedzenie, zauważenie poruszającego się cienia mogło decydować o życiu lub śmierci. Ale co, gdy wzorce, które odnajdujemy, nie dotyczą fizycznego świata, lecz naszej własnej ścieżki życiowej? Gdy zbiegi okoliczności wydają się odbijać coś w naszym wnętrzu, jakby próbowały wskazać nam drogę, której jeszcze nie widzimy? Jeśli kiedykolwiek tego doświadczyłeś, mogłeś poczuć niepokój, wrażenie, że coś większego działa zza kulis, ale to właśnie kluczowe pytanie. Czy te zbiegi okoliczności rzeczywiście mają jakieś znaczenie, czy tylko nadajemy im sens? Jung wierzył, że synchroniczność pojawia się, gdy świat zewnętrzny zbiega się z naszym nieświadomym umysłem. Ale jak odróżnić prawdziwy znak od zwykłej sztuczki umysłu? Sceptycy powiedzą, że to jedynie efekt potwierdzenia. Iluzja stworzona przez mózg, który szuka połączeń tam, gdzie ich nie ma. Ale jeśli to tylko to, to dlaczego tak wiele osób na przestrzeni dziejów opowiadało o niezwykłych spotkaniach, kluczowych wydarzeniach i nagłych zwrotach akcji, które zdarzały się dokładnie w odpowiednim momencie? Może wszechświat mówi w języku, który nie zapisuje się słowami, lecz wydarzeniami. Ale aby go zrozumieć, najpierw musimy zadać sobie pytanie o samą naturę przypadku. Czym jest synchroniczność? Jeśli przyjrzysz się uważnie swojemu życiu, zauważysz, że nie biegnie ono prostą linią przyczynowo-skutkową. Są chwile, gdy wydarzenia układają się w tak niezwykły sposób, że aż budzą niepokój. Jakby wszechświat igrał z tobą, zostawiając małe wskazówki na drodze. Carl Jung nazwał to synchronicznością, zewnętrzne zdarzenia, które, mimo że nie są ze sobą powiązane przyczynowo, nabierają głębokiego znaczenia, gdy zestawimy je z naszymi wewnętrznymi doświadczeniami. Być może sam tego doświadczyłeś. Cichy niepokój o nierozwiązany problem. Aż nagle, zupełnie przypadkowo, podsłuchana rozmowa obcych ludzi w metrze dotyka dokładnie tego, nad czym się zastanawiasz.
Książka spada z półki i otwiera się na stronie, która opisuje coś, co nie daje ci spokoju od dni. Powracający symbol, który pojawia się zarówno w snach, jak i w rzeczywistości, jakby próbował przyciągnąć twoją uwagę. Co tak naprawdę obserwujemy w tych chwilach? Czy to tylko sztuczka umysłu, który desperacko stara się znaleźć sens w chaosie? A może istnieje ukryty wzór, który objawia się dopiero wtedy, gdy jesteśmy gotowi go dostrzec? Dla Junga synchroniczności nie były zwykłymi zbiegami okoliczności, ale przejawami czegoś głębszego. Wierzył, że te zdarzenia są odzwierciedleniem tego, co dzieje się w naszym wnętrzu, jakby świat zewnętrzny prowadził dialog z naszym nieświadomym umysłem. Zauważyłeś, że kiedy przechodzisz przez osobistą transformację, pewne symbole i przesłania zaczynają pojawiać się wokół ciebie? Jakby niewidzialna siła układała wydarzenia tak, abyś spojrzał na coś, czego jeszcze nie rozumiesz w pełni. Może to nie wszechświat wysyła nam wiadomości, ale to my zaczynamy je dostrzegać, gdy jesteśmy na to gotowi. Jak radio, które po przekręceniu pokrętła dostraja się do nowej częstotliwości, ujawniając dźwięki, które były tam cały czas. Jeśli to prawda, to synchroniczności nie są przypadkowymi znakami, są odpowiedziami. Pytanie tylko, czy ich słuchamy, czy ignorujemy, pochłonięci własnymi myślami? Psychologia synchroniczności, głos nieświadomości? Gdyby synchroniczności były tylko przypadkiem, dlaczego pojawiają się w najważniejszych momentach? Dlaczego zdarzają się właśnie wtedy, gdy stoimy przed trudnym wyborem, przeżywamy kryzys lub przechodzimy przez okres zmiany? Dla Junga wyjaśnienie nie tkwiło w wszechświecie spiskującym na naszą korzyść, ale w głębiach nieświadomości. Postrzegał synchroniczność jako odbicie tego, co dzieje się w nas samych, jakby świat zewnętrzny był symbolicznym lustrem. Wyobraź sobie swój umysł jako ogromny teatr. Na powierzchni jest jasno oświetlona scena, świadoma część, w której myśli, decyzje i działania wydają się uporządkowane. Ale za kulisami, w ciemności, działa niewidzialna siła. Wspomnienia, które tłumimy, pragnienia, których nie uznajemy, lęki, które ukrywamy i intuicje, których jeszcze nie potrafimy nazwać. Wszystko to kształtuje naszą percepcję rzeczywistości. A jeśli ignorujemy te synchroniczności, czy nie zamykamy wtedy oczu na coś, co próbuje wydostać się z naszej nieświadomości? Co się dzieje, gdy jedna część nas rozpoznaje wzorzec, ale racjonalny umysł go odrzuca? Może w ten sposób odwracamy się od cichego wezwania, sygnału, że coś w nas domaga się dostrzeżenia, zrozumienia, przepracowania.
To dlatego synchronistyczne wydarzenia najczęściej pojawiają się w czasach wewnętrznych turbulencji. Gdy przechodzimy przez zmianę, nasza nieświadomość zaczyna drgać, a percepcja się wyostrza. Nagle dostrzegamy wzory, które zawsze tam były, ale wcześniej umykały naszej uwadze. Dla Junga synchroniczność była ściśle powiązana z koncepcją nieświadomości zbiorowej, głębszej warstwy psychiki, obejmującej archetypowe struktury znaczenia wspólne dla całej ludzkości. Może to dlatego niektóre przypadki wydają się naładowane symboliką. Budzą w nas uczucia, których nie potrafimy do końca wyjaśnić. Mówią językiem starszym niż słowa. Ale jeśli synchroniczności są wiadomościami z nieświadomości, to co dokładnie próbują nam powiedzieć? I tu pojawia się dylemat, czy powinniśmy interpretować każdą przypadkowość jako znak? Czy może istnieje ryzyko dostrzegania wzorców tam, gdzie ich w rzeczywistości nie ma? Wpływ synchroniczności na życie? Przemiana czy iluzja? Niektórzy przez całe życie ignorują przypadki, traktując je jako zwykłe zbiegi okoliczności. Inni widzą w nich tak potężne przesłania, że podejmują całe życiowe decyzje na podstawie znaków, które wydają się pojawiać znikąd. Pomiędzy całkowitą niewiarą a ślepym poddaniem się, gdzie leży równowaga. Wielu ludzi doświadczyło momentu, gdy wszystko wydawało się układać w tajemniczy sposób. Te nieprawdopodobne zbiegi okoliczności, które na chwilę sprawiają wrażenie, jakby niewidzialna siła kierowała wydarzeniami. Ale co tak naprawdę dzieje się, gdy podejmujemy decyzje w oparciu o te znaki? Istnieją historie o synchronicznościach, które na zawsze zmieniły życie ludzi. Ktoś, kto waha się przed podjęciem wielkiego kroku, znajduje losowy bilecik z dokładnie tymi słowami, których potrzebował. Ktoś inny, pełen wątpliwości co do nowego początku, otwiera przypadkową książkę i natrafia na zdanie, które zdaje się dawać mu odpowiedź. Niespodziewane spotkania w idealnym momencie, kiedy są najbardziej potrzebne. Ale czy te wydarzenia to rzeczywiście odpowiedzi od wszechświata? A może w takich chwilach nasz umysł po prostu odnajduje sens w chaosie, bo chce wierzyć, że coś większego nad tym wszystkim czuwa? Rzeczywistość jest taka, że synchroniczność nie działa w oderwaniu. Nie popycha nikogo do nieuchronnego przeznaczenia. Wpływ nie tkwi w samym znaku, ale w tym, co z nim zrobimy. Jak podróżnik, który natrafia na drogowskaz i decyduje, czy podążyć wskazaną ścieżką, czy jedynie podziwiać krajobraz. Jung wierzył, że w momentach przejścia lub kryzysu nasza psychika staje się bardziej wrażliwa na symboliczne połączenia.
Nieświadomość projektuje na świat zewnętrzny to, co już przetwarza wewnętrznie. Dlatego, gdy pojawia się synchroniczność, nie jest to koniecznie nadprzyrodzone ostrzeżenie, ale raczej odbicie tego, co już w nas się porusza. Z drugiej strony, podążanie za znakami bez refleksji może być równie niebezpieczne, co ich całkowite ignorowanie. Jeśli każde niezwykłe zdarzenie potraktujemy jako absolutne wezwanie do działania, ryzykujemy dostrzeganie wzorców tam, gdzie ich nie ma i podejmowanie pochopnych decyzji. Ludzki umysł posiada mechanizm zwany apofenią, skłonność do dostrzegania połączeń i znaczeń nawet tam, gdzie ich brak. To właśnie apofenia wyjaśnia zarówno iluzje wizualne, jak i wiarę w teorie spiskowe. I może leżeć u podstaw wielu doświadczeń, które odbieramy jako przeznaczenie. Jak więc odróżnić znaczącą synchroniczność od błędnej interpretacji? Odpowiedź może tkwić w naszym własnym podejściu do nieznanego. Jeśli traktujemy takie doświadczenia jako zaproszenie do refleksji, a nie jako ślepe nakazy, mogą one poszerzyć naszą percepcję, nie czyniąc nas jednocześnie zakładnikami zewnętrznych znaków. Synchroniczność może być drzwiami, które otwierają się przed nami, ale to my sami decydujemy, czy naprawdę powinniśmy przez nie przejść. Może więc pytanie nie brzmi, czy powinniśmy szukać tych zbiegów okoliczności, ale raczej, czy jesteśmy gotowi zrozumieć, co naprawdę oznaczają? Nauka kontra duchowość. Czy istnieje racjonalne wyjaśnienie? Jeśli synchroniczności rzeczywiście niosą jakieś przesłania, to skąd one pochodzą? Czy są to manifestacje nieświadomości, emergentne wzorce wszechświata, czy jedynie przypadki, które interpretujemy jako znaki? Odpowiedź może zależeć od tego, jak postrzegamy świat, przez pryzmat nauki czy duchowości. Z naukowego punktu widzenia ludzki mózg został ukształtowany do poszukiwania wzorców i połączeń, nawet tam, gdzie ich nie ma. Nasz umysł źle radzi sobie z całkowitą losowością, potrzebuje porządku i spójnych narracji. To dlatego widzimy twarze w chmurach lub słyszymy słowa w szumie. To właśnie apofenia sprawia, że mamy wrażenie, iż pewne wydarzenia są ze sobą powiązane. Co więcej, istnieje zjawisko psychologiczne zwane błędem konfirmacji. Gdy w coś wierzymy, zaczynamy dostrzegać coraz więcej dowodów, które tę wiarę wzmacniają. Jeśli uznamy, że jakaś liczba ma dla nas szczególne znaczenie, nagle zaczynamy ją widzieć wszędzie. Nie dlatego, że rzeczywiście pojawia się częściej, ale dlatego, że nasza percepcja staje się bardziej selektywna. Z kolei podejście duchowe zakłada, że wszechświat nie działa jedynie według mechanicznych praw, ale kieruje się również subtelnymi zasadami, które łączą wydarzenia poprzez znaczenie.
Wiele starożytnych tradycji wierzyło, że za pozornym chaosem rzeczywistości kryje się ukryty porządek. Od jungowskiej koncepcji synchroniczności po ideę energetycznego pola, w którym wszystko jest ze sobą powiązane. W słowiańskiej tradycji istnieje przekonanie, że niektóre spotkania nie są przypadkowe, lecz splecione przez niewidzialną nić przeznaczenia. Co ciekawe, współczesna fizyka również stawia intrygujące pytania. Splątanie kwantowe sugeruje, że cząstki mogą pozostawać połączone niezależnie od dzielącej je odległości. Czy na głębszym poziomie te zjawiska nie podlegają tej samej logice? Czy więc mamy do czynienia jedynie z iluzją, wytworzoną przez umysł szukający sensu, czy może z rzeczywistym fenomenem, którego jeszcze nie potrafimy w pełni wyjaśnić? Być może odpowiedź nie tkwi w wyborze jednej z tych perspektyw, lecz w uznaniu, że każda z nich wnosi coś wartościowego. Nauka uczy nas o ograniczeniach naszej percepcji, chroniąc przed błędnym dostrzeganiem wzorców tam, gdzie ich nie ma. Duchowość zachęca do pozostania otwartym na możliwość, że wszechświat skrywa więcej tajemnic, niż potrafimy dziś zrozumieć. I tak, prawdziwe pytanie może nie brzmieć, czy synchroniczność jest realna, ale raczej, czy jesteśmy na tyle otwarci, by dostrzegać znaki i jednocześnie wystarczająco świadomi, by właściwie je interpretować. Jak interpretować i reagować na synchroniczności? Jeśli synchroniczności rzeczywiście niosą ze sobą jakieś przesłania, jak możemy je zrozumieć, nie wpadając w pułapkę doszukiwania się znaczenia we wszystkim? Czy istnieje równowaga między absolutnym sceptycyzmem a naiwną wiarą? Jung uważał, że synchroniczność nie powinna być traktowana jako przepowiednia przyszłości, ani jako kosmiczny rozkaz, który należy ślepo wykonywać, ale raczej jako odbicie naszej własnej psychiki. To, co dostrzegamy w świecie zewnętrznym, mówi wiele o tym, co dzieje się w naszym wnętrzu. Może właśnie dlatego niektóre zbiegi okoliczności wydają się mieć wyjątkowe znaczenie. Poruszają nas, bo budzą coś, co już od dawna tliło się w naszej nieświadomości. Powtarzająca się liczba, niespodziewana fraza, przypadkowe spotkanie nie determinują naszego losu, ale mogą pomóc dostrzec aspekty, które wcześniej ignorowaliśmy. Kluczowe pytanie nie brzmi więc jedynie co to oznacza, ale raczej dlaczego to wydarzenie rezonuje ze mną właśnie teraz? Co we mnie porusza? Zamiast szukać gotowych odpowiedzi, interpretacja synchroniczności wymaga świadomości i osobistej odpowiedzialności. Synchroniczne wydarzenie może być zaproszeniem do zastanowienia się nad swoją drogą, ale nigdy nie powinno stanowić usprawiedliwienia do rezygnacji z własnego osądu.
Pomyśl o tym, kiedy podróżnik napotyka drogowskaz wskazujący kierunek, nie zatrzymuje się i nie czeka, aż droga sama się przed nim otworzy. Musi podjąć decyzję, czy podążyć dalej, ocenić teren i zastanowić się, czy jest gotowy na tę podróż. Tak samo jest z synchronicznością. Może wskazywać na coś istotnego, ale to my sami musimy zdecydować, czy ta ścieżka ma dla nas sens, czy jesteśmy na nią gotowi i czy to, co dostrzegamy na zewnątrz, rzeczywiście współgra z tym, co czujemy w środku. Prawdziwe pytanie nie brzmi więc, czy powinniśmy podążać za znakami, ale jak interpretować je mądrze? Być może kluczem nie jest rozpaczliwe poszukiwanie synchroniczności, lecz uważność, gdy się pojawią. One nie są G P S-em, który precyzyjnie wytycza naszą drogę, lecz szeptem rzeczywistości, przypominającym, że czasem dzieje się więcej, niż jesteśmy w stanie dostrzec na pierwszy rzut oka. I wreszcie dochodzimy do najważniejszej kwestii. Gdy pojawia się synchroniczność, czy jesteśmy gotowi jej wysłuchać? Czy tylko czekamy, aż potwierdzi to, w co już chcemy wierzyć? Wszechświat wysyła ci wiadomość. Czy jesteś gotów ją usłyszeć? Jeśli jest coś, czego synchroniczności mogą nas nauczyć, to prawdopodobnie nie jest to wiedza o przyszłości, ani o z góry ustalonym przeznaczeniu, lecz o teraźniejszości. O stanie naszego umysłu, o tym, co jesteśmy gotowi dostrzec. Niektórzy ludzie całkowicie ignorują przypadki, dla nich to tylko zbieg okoliczności. Inni widzą wiadomości we wszystkim, jakby wszechświat nieustannie do nich przemawiał. Jednak synchroniczność nie musi być absolutną odpowiedzią. Może być lustrem, które pokazuje nam, gdzie jesteśmy. Gdy pojawia się synchronistyczne zdarzenie, nie niesie ono ze sobą rozkazu, lecz ciche pytanie, co to mówi o tobie w tej chwili? Może więc wszechświat nie mówi nam, co robić, ale daje nam szansę, by zatrzymać się i pomyśleć. Zastanów się, gdyby synchroniczności były tylko iluzją umysłu, dlaczego niektóre z nich pozostają z nami na całe życie? Dlaczego pewne spotkania, słowa czy momenty wydają się tak przepełnione znaczeniem, że nie możemy ich zignorować? Być może odpowiedź tkwi w tym, jak postrzegamy rzeczywistość. Niektórzy idą przez życie jak przez gęsty las, skupieni wyłącznie na dotarciu do celu. Inni dostrzegają każdy ruch liści, każdą zmianę światła. Dla nich świat to dialog. Więc czy naprawdę jesteśmy przebudzeni do życia, czy tylko przechodzimy przez nie na autopilocie? Czy kiedykolwiek doświadczyłeś synchroniczności, której nie mogłeś zignorować? Jeśli tak, podziel się swoją historią w komentarzach. Może inni przeżywają właśnie coś podobnego. Bo na końcu nie chodzi o to, czy wierzymy w synchroniczność, czy nie. Chodzi o to, by przebudzić się do tego, co od zawsze czekało na to, by zostało dostrzeżone. Wszechświat szepcze do tych, którzy potrafią słuchać, a ty czy słyszysz?